To jeden z symboli Polonii Bytom. Władysław Kłoczko był trenerem, działaczem, cały czas jest również kibicem niebiesko-czerwonych z ulicy Olimpijskiej. Choć urodził się we Lwowie, to jego serce bije dla zasłużonego dla polskiej piłki klubu.
Polonia Bytom ma sto jeden lat. Władysław Kłoczko pierwszego października obchodził dziewięćdziesiątą piątą rocznicę urodzin. Ta zasłużona dla Polonii osoba to piłkarski ojciec wielu pokoleń bytomskich zawodników. Pan Władysław został odznaczony między innymi przez klub prezydenta Bytomia czy Śląski Związek Piłki Nożnej.
Naprzód pomagałem jako fachowiec na lodowisku. I mnie pan Józef Słonecki zaproponował zająć się trampkarzami. Co będę mówił? Młodzież była lepsza, inteligencja piłkarska niż dzisiaj tu mamy, teraz.
W znakomitej formie jest pan Władysław. My go pamiętamy już od wielu, wielu lat wstecz, jak ze swoim słynnym pieskiem chodził po, po bytomskich podwórkach, a szczególnie na tym słynnym, jak on to zawsze nazywał, torkaciku i, i wyszukiwał tych bardzo utalentowanych chłopców, którzy potem trafiali do, do Polonii i, i do wielu jeszcze innych klubów, łącznie z reprezentacją narodową.
Dziś dziewięćdziesięciopięciolatek nazywany byłby zatem świetnym skautem. Gdy przestał być trenerem, stał się działaczem, jak sam mówi, od wszystkiego.
Co w klubie trzeba było załatwić ze sprzętem czy innym, tem, to Władek ci załatwi.
Pomocą i dobrym słowem służy mu jego wychowanek i przyjaciel Paweł Harmak, który później święcił sukcesy z Polonią jako zawodnik, a następnie również został szkoleniowcem. Zapytaliśmy go, jakim trenerem był pan Władysław.
Bardzo opiekuńczym. Muszę powiedzieć, że co miał powiedzieć, to mówił. Zawsze miał dwie kieszeni cukierków. <laughs> Dobrze grałeś? Masz cukierka. <laughs> Dobrze, a jak nie, to będziesz przysiady robił albo żonglery.
Kłoczkę praca z młodzieżą po prostu cieszyła, bo jego wychowankowie wzmacniali później ukochaną Polonię.
To trzeba powiedzieć szczerze. To był klub, rodzina. Wszystko się ładnie układało. No nie wiem, jak to będzie. Teraz jest klub, ale to już nie jest ten klub, co był przedtem.
Jubilatowi serdecznie życzymy dużo zdrowia. Dla sportu Wojciech Heczko.